Dzień dobry Państwu, Seniorom na czasie, czyli ja, Lidia Jaźwińska. Moim gościem dzisiejszym jest Kamila Kłosowicz, od osiemnastu lat nauczycielka w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Tarnowie, oligofrenopedagog, dogoterapeuta, instruktor szkolenia psów, mama i żona. Kamila, praca w tego typu placówce to bardzo e, odpowiedzialna praca, e, bo jest to szczególne środowisko, ale też praca, która niesie w sobie zarówno blaski, jak i cienie. Jak to jest w Twoim przypadku?
No bardzo lubię swoją pracę. Jak gdyby nie wyobrażam sobie, że miałabym robić coś innego. Uważam, że jest to praca bardzo rozwijająca, ponieważ trafiają do nas różne dzieci z różnymi dysfunkcjami, z różnymi problemami, z zaburzeniami. Dlatego to też nas motywuje do ciągłego poszukiwania nowych metod, do właśnie szkolenia się, analizowania, do współpracy, do wymiany doświadczeniami. Także to jest taka, uważam, praca, która cały czas człowieka motywuje do, do poszukiwania, do, do właśnie ciągłego uczenia się. Natomiast cienie, myślę, że największymi cieniami w tej pracy, pomijając regresy, które występują u tych dzieci, czyli uda się przez lata pewne rzeczy wypracować, a w pewnym momencie przyjdzie na przykład regres, dziecko zacznie się cofać w rozwoju, więc te wszystkie umiejętności będą pomału zanikać. Myślę, że to jest taka najbardziej przykra sytuacja, na którą wpływu nie mamy. A myślę, że kolejną to, to jest budżet, jakim dysponują placówki. To jest takie bardzo niesprawiedliwe, że szkoły państwowe, tak ważne, bo uważam, że takie ośrodki są bardzo ważnymi i potrzebnymi placówkami, mają taki niski budżet i tak naprawdę dyrekcja musi się martwić o to, że coś się zepsuło, skąd wziąć na te środki, bo na przykład właśnie miasto, państwo nie ma na to pieniędzy, czy, czy właśnie tutaj opłaty, pomoce dydaktyczne, szkolenia dla nauczycieli. No, to jest ośrodek, to jest placówka, która wymaga Cały czas, jak ma, ma cały czas jakieś potrzeby i czy klasy na przykład mogłyby być inaczej dobrane, mimo najszczerszych chęci dyrekcji, nauczycieli, pewnych rzeczy po prostu nie da się przeskoczyć, bo trzyma nas na przykład system. Więc jeśli chodzi o pracę z dziećmi, to jak najbardziej e, uważam, że jest cudowna i na plus i niesie ze sobą całą, całą masę tych chwil takich dobrych, natomiast czasem gdzieś po prostu pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie no, przez system po prostu pchnąć.
Ja mam takie wrażenie, że mm, tych dzieci jest coraz więcej, że przybywa. I zastanawiałam się, czy jest to wynik tego, że te dzieci teraz się i tą młodzież się pokazuje, mają dostęp do edukacji, czy jest ich po prostu więcej? Czy to rzeczywistość nam gotuje taką właśnie sytuację, że mamy więcej dzieci z niepełnosprawnościami?
Jedna i druga, jedna i druga opcja jest słuszna. Dzieci bardzo dużo rodzi się z, z różnego rodzaju zaburzeniami, natomiast też jest społeczeństwo bardziej otwarte i jak gdyby też wychodzi się coraz bardziej z tymi dziećmi właśnie na zewnątrz, stąd są bardziej dostrzegane i widoczne. Także myślę, że obydwie rzeczy, które Pani wymieniła, jak najbardziej są słuszne.
W Twoim przypadku połączenie tych dwóch specjalizacji pomaga?
Tak, tak, bardzo pomaga. Dlatego, że tak naprawdę praca z dziećmi autystycznymi czasem jest podobna, czy z zaburzeniami w zachowaniu, czasem jest podobna do pracy z psami. Tutaj i tutaj bazujemy na wzmocnieniach zachowań pożądanych. W konsekwencji częściej one będą występowały. Jasne komunikaty, krótkie przede wszystkim, czyli tak do psów, im mniej gadania, a konkretnie, to tym jesteśmy bardziej rozumiani i, i czytelni. Także ja tak, uważam, że praca z psami bardzo pomaga mi w pracy z dziećmi autystycznymi.
Czyli można powiedzieć, że właśnie w, w tym, co powiedziałaś, mieści się cały sens dogoterapii.
A, jeszcze dogoterapii. Tak, ja już od razu wyszłam, <laughs> ja już wyszłam, pomyślałam pod kątem szkolenia psów. Natomiast dogoterapia to jeszcze dodatkowa, dodatkowy in plus, tak oczywiście.
Na czym ona polega?
No właśnie, prowadzę zajęcia z zakresu terapii z udziałem psa, ale też zajęcia edukacyjne z udziałem psa, bo to są dwie różne rzeczy. Terapia, no to to jest taka forma, gdzie są Indywidualne plany edukacyjno-terapeutyczne, są określone cele, one są monitorowane, jest do tego wielospecjalistyczna ocena, wtedy monitorujemy, widzimy, czy coś do przodu, coś do tyłu, natomiast pies jak gdyby jest tym elementem wspierającym, motywującym, dodającym takiego radości, ożywienia, gdzie to dziecko chętniej będzie wykonywało te żmudne ćwiczenia. No i jest, są zajęcia edukacyjne z udziałem psa, które też w placówkach prowadzę. One są już takie bardziej dla grup i tutaj uczymy się już zupełnie innych zajęć, właśnie takiego bezpiecznego kontaktu z psem, szacunku.
No właśnie, czy dzieci się nie boją psów?
Są dzieci, które się boją, są dzieci, które się nie boją. Pracowałam przez ostatnich kilka lat, chyba trzy lata mi zajęło, z dziewczynką z autyzmem, która bardzo bała się psów. I zaczynałyśmy tak naprawdę od dużego pomieszczenia, pies gdzieś tam całkowicie z daleka i dopiero z czasem wypracowaliśmy już taki mechanizm, że ona z psem współpracowała, nie bojąc się. Natomiast oczywiście inaczej to w kontekście zajęć, a inaczej w życiu, w życiu codziennym. To jest taka już taka trudniejsza troszkę praca. Natomiast najczęściej jak z tymi dzieciakami, z którymi już pracuję, do których przychodzę, do tych placówek, to dzieci nie boją się psów. Zresztą wtedy na takie zajęcia też nie biorę dzieci, które mają jakąś bardzo dużą, dużą kynofobię, ponieważ to jest inna, inna praca, inna, inna terapia. Także raczej pracujemy z dziećmi, które się nie boją, które psy lubią i chętnie z nimi współpracują.
Bo rozumiem, że pracujesz nie tylko w szkole, właśnie w ośrodku, ale również w innych placówkach.
Tak. W ośrodku również prowadzę zajęcia z zakresu dogoterapii. Dogoterapia to jest taka tak naprawdę taki duży worek i, i, i do niego tak różne rzeczy wchodzą.
Tak, tak.
Tam od kilku lat prowadzę taką innowację pedagogiczną, cztery łapy i są to zajęcia z psem zawsze w oparciu o jakąś książkę, które mają jakiś sens, jakiś morał. Dzieciaki czytamy fragmenty, czasem całe, całą, całą książkę, w zależności jaka jest druga, omawiamy ją i potem robimy ćwiczenia, wykonujemy właśnie pod, pod dany temat. Natomiast są placówki, na przykład przedszkole, gdzie prowadzę typowo zajęcia terapeutyczne, czyli mam po prostu indywidualne spotkania z dziećmi, to są dzieci w wieku trzech czterech lat, najczęściej właśnie z autyzmem i tam prowadzę typową terapię. I jeszcze oprócz tego w dwóch placówkach prowadzę takie zajęcia edukacyjne też z udziałem psa.
Stosunek rodziców do tego typu zajęć.
Bardzo jest pozytywne, bardzo się cieszą, zwłaszcza, że e, zwłaszcza dla tych dzieci z zaburzeniami zachowania te zajęcia są bardzo mm, ważne. E, I o ile dziecko czerpie z tego przyjemność, to naprawdę zmiana w jego zachowaniu jest zupełnie, y, zupełnie inna. Także rodzice też bardzo są zadowoleni i chcą, żeby w placówkach jednak były zajęcia z udziałem psa. Także nigdy nie zdarzyło mi się, żeby któryś rodzic nie wyrażał zgody bądź no, był niezadowolony z, z tego typu zajęć.
Psy terapeuci, bo tak to można nazwać, to jakie psy?
E, Nie ma czegoś takiego.
Rasa.
Nie ma czegoś takiego jak typowa rasa.
Czyli każdy pies może.
Tak naprawdę tak, wszystko zależy od charakteru, wszystko zależy od ułożenia tego psa, bo tak naprawdę mm, pracujemy już od samego początku z tym psem. Jasne, że są psy, które już mają pewne cechy wrodzone i, i, i są psami właśnie spokojnymi, psami bardzo socjalnymi. No, muszą być ułożone, bo ten pies musi być po prostu umieć się zachować, musi być spokojny wchodząc do różnego rodzaju obcych placówek, musi chcieć i umieć współpracować nie tylko z przewodnikiem, ale także z dziećmi. Najbardziej popularne oczywiście są goldeny i labradory. Bardzo popularne w ostatnim czasie również zrobiły się kawaliery. To takie też małe pieski urocze i, i widzę, że też ich jest coraz więcej. Cocker spaniele też bardzo często, tolery też się bardzo często pojawiają, coraz częściej w zasadzie. Także nie ma jednej tak naprawdę rasy jakiejś przeznaczonej.
A
Tu liczą się po prostu osobowość, usposobienie psa, takie, no. No i to oczywiście w jaki sposób jest poprowadzony.
pies terapeuta czy musi mieć certyfikat?
E, znaczy terapeutami tak naprawdę jesteśmy my, to jest pies terapeutyczny.
Wy.
Tak. Czy musi mieć certyfikat? Nie musi mieć, w sensie prawo tego nie wymaga. Natomiast y, świadomość też dyrekcji jest w placówkach coraz większa i jednak chcą, żeby ten pies no, miał jakieś poświadczenie, że faktycznie się nadaje, bo ja też nieraz odbieram telefony od moich koleżanek, y, które są y, na przykład dyrektorkami w różnych placówkach i mi mówią, słuchaj, czy pies powinien warczeć na zajęciach, nie? Ja mówię sobie, cieszę się, że warczał, a nie ugryzł od razu. Natomiast no nie, takie sytuacje nie powinny mieć, znaczy, że ten pies się czuje, coś tam się źle dzieje, nie tak, ten pies nie czuje się komfortowo, więc daje sygnał, nie podoba mi się to, prawda? Tak więc ym, dobrze, jak pies podejdzie do takiej certyfikacji, komisja y, oceni właśnie mowę ciała tego psa, y, sprawdzi, jak zachowuje się w różnych, niekoniecznie codziennych sytuacjach, czy sobie radzi, jak sobie radzi, y, Także warto, warto jednak te psy poddawać takim egzaminom sprawdzającym, tak jak my mamy egzamin sprawdzający nasze umiejętności i wiedzę, to tak samo sprawdzić tego psa, czy na pewno sobie radzi w takich sytuacjach, które niosą ze sobą zajęcia.
Mówimy o dogoterapii w odniesieniu do dzieci, ale czy osoby starsze też mogą korzystać no właśnie z tego typu pomocy, zajęć? Nie wiem.
Tak, oczywiście, że tak. I bardzo często się to zdarza, że w domach pomocy społecznej zapraszane są, zapraszani są tam dogoterapeuci z psiakami. Także jak najbardziej seniorzy również mogą korzystać z tego, z tej takiej ciekawej, aktywnej, przyjemnej formy jak obecność psa.
Związek pies, dziecko, rodzic. Jaki powinien być? Bo te stosunki bywają różne.
Tak, i to jest bardzo przykre i um, to są rzeczy, które, z którymi spotykam się cały czas. W momencie, kiedy pojawia się dziecko, pies na przykład idzie w odstawkę. No i właśnie, potem z tego tytułu są różnego rodzaju problemy, bo pies nie rozumie, co się nagle zmieniło. Pies nie rozumie, dlaczego do tej pory spał w łóżku, a teraz nagle wylądował gdzieś tam zamknięty, odizolowany w osobnym pokoju. Czy, czy właśnie nie ma już tego czasu poświęconego tak, jak miał wcześniej. Ja zawsze polecam najpierw mieć psa, ułożyć go, a później planować na przykład dziecko, bo też kontekst, mamy dziecko małe, które wymaga dużo pra- dużej ilości pracy, no bo wszystko, prawda, jeszcze musi zrozumieć, nauczyć i kupujemy psa, który wymaga również bardzo dużej uwagi, no to też przeważnie jest bardzo ciężko. Ja obiecałam sobie, że właśnie zrobię wszystko, żeby moje psy jak gdyby nie odczuły tego, że w domu pojawiło się dziecko. Starałam się nadal mieć czas na treningi. Jeżeli ja nie mogłam, to zawsze ktoś z tymi psami wyszedł, bo raczej staramy się tak, no kto może, kto w danej chwili jedno zostaje z dzieckiem, a drugie na przykład idzie, idzie z psami na spacer. Plus staram się dalej z nimi startować w zawodach, wyjeżdżać z nimi na różnego rodzaju, czasem tylko dla nas wyjazdy weekendowe, tak żeby gdzieś to życie się dla nich nie zmieniało i, i nie, że są tylko w domu i w ogródku. Natomiast też uczę Biankę od samego początku respektowania przestrzeni, którą psy potrzebują. Uczę jej takiej zrównoważonej zabawy z psami, żeby nie było takiego niepotrzebnego gonienia, nakręcania psów. Wie doskonale, że jak pies leży, to po prostu dajemy mu święty spokój i, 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 i ma on do tego pełne prawo.
Bezpieczny kontakt z psem przede wszystkim. Nigdy nie pozwalałam, zresztą ona też nie miała takich pomysłów, że na psa się wchodzi, na psa się siada. Ona wie, że to jest istota czująca, jest to nasz członek rodziny i po prostu nie robimy mu w żaden sposób krzywdy. Wszystko jest do zrobienia i do pogodzenia, natomiast wymaga bardzo dużej uwagi i czasu i konsekwencji i świadomości, tak.
I świadomości. I przechodzimy teraz do tego takiego kolejnego wątku. Praca zawodowa i pasja. Właśnie ta miłość do e, psów, bo e, jak powiedziałaś, wykorzystujesz je do pracy zawodowej, ale też nie e, tylko.
Tak.
Wobec tego przejdźmy teraz do tej części psy i pasja.
Czyli to w czasie wolnym. <laughs> Dokładnie, ponieważ wykorzystuję je. <laughs> No tak, do pracy. Dlatego też dla tej równowagi i tego balansu, bo umówmy się, praca w dogoterapii dla psa nie jest niczym naturalnym, prawda? On owszem zrobi wszystko dla nas, bo chce z nami spędzać czas, natomiast nie jest to taka naturalna aktywność i od psa też bardzo psa męczy. Wbrew pozorom naprawdę bardzo ta, ta działalność psa męczy i eksploatuje. Dlatego też w czasie wolnym staram się im jakby wynagrodzić ten czas i na jakby baterię naładować. I w zależności od tego, która co lubi. E, uprawiamy sportowe ratownictwo wodne, ponieważ jest to, tak, jest to frajda dla nas wszystkich.
Piękna sprawa.
Ja kocham wodę, one kochają wodę. E, wyjeżdżamy na obozy, e, czasem na weekendy, e, no i trenujemy sobie po prostu różne akcje ratownicze. E, moje dziecko też w tym roku już się też, znaczy w zasadzie od dwóch lat już się tak pomalutku zawsze w pianki wchodzi i, i zaczyna, ale w tym roku już zaczęło na pontonie podawać liny, już taka bardziej była zaktywizowana, więc to też fajne, bo spędzamy czas wszyscy y, wspólnie, nikt nie jest pokrzywdzony. Y, Dodatkowo dwie moje dziewczyny, Vega i Maxi, bardzo lubią pracę z aportem. Dlatego też trenujemy, trenujemy, startujemy w working testach. To jest taki międzynarodowy sport, który w Polsce dopiero się rozwija. Oczywiście mamy kilkoro y, trenerów, y, którzy naprawdę mają wysokie noty na światowej arenie, ale generalnie jest to sport, który u nas pomału się rozwija. No całkiem nie najgorzej nam to wychodzi, ponieważ mamy bardzo dużo już podium, że tak powiem, zaliczonych i working testów zaliczonych. Sędziowie są zawsze zagraniczni, więc ten poziom też jest europejski.
bo w Polsce nie ma trenerów. Za granicą też byłyśmy, już też udało nam się zaliczyć, także coś tam się dzieje. No i poza tym im to sprawia bardzo dużą frajdę. No i to jest ten taki czas dla nas podczas tego treningu. Wyjeżdżamy na Roztocze na przykład na trening, jadę z nimi na przykład na weekend, no i tam po prostu jesteśmy tylko my i, i, i to jest ten taki czas tylko dla nas. A Raja, najstarsza, ona z kolei lubi węchowe sprawy, dlatego dawniej tropiłyśmy, teraz organizacyjnie i czasowo mniej, ale za to ona węchówkę inną, czyli takie nosworki, detekcja zapachu. Mała jeszcze na razie nie robię nic oprócz posłuszeństwa, bo dopiero uczy się życia.
Ale jesteś też organizatorką y, pewnych wydarzeń. No więc powiedz o tym, pochwal się.
Tak, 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 tak. Od sześciu lat w Tarnowie <laughs> jest taka impreza. Zresztą miłośnicy psów ją znają. Pies Sport i Ty. Jest to no, bardzo duża impreza. W tym samym czasie odbywa się kilka dyscyplin sportowych, przeważnie rally, właśnie ten nosework, top speed dog, czasem jeszcze wcześniej było agility, może kiedyś do tego jeszcze wrócimy. Teraz odbywa się to w Mościcach na terenie Tosiru, dawniej było w Klikowej. No, czasem mieliśmy stu pięćdziesięciu zawodników z całej Polski, także tak ta impreza, no to jest zawsze taka dość popularna i, i, i muszę powiedzieć, że cieszy mnie to bardzo. Broni się już sama, więc nawet czasem nie musi mieć takiej dużej reklamy, jak miała dawniej. Sponsorów zawsze mamy przecudownych, więc nagrody wszyscy dostają i to naprawdę piękne. Także to jest taka no, duża i, i, i fajna impreza w Tarnowie.
Kiedy się odbędzie? W najbliższym, jak w maju, tak?
W maju, w maju, bo zawsze jest w maju, zawsze jest w maju.
A ona jest w maju, tak?
Staramy się, żeby nie pokrywała się z wystawą w Rzeszowie, bo jednak dużo y, naszych psiaków tutaj y, bierze udział w tej wystawie, więc staramy się tak zawsze żonglować, żeby było albo przed, albo po, tak weekendowo, ale zawsze jest w maju. Co roku w maju jest, jest ta impreza i na pewno w przyszłym roku też będzie. <laughs>
No to jeszcze powiedz coś o kolejnym swoim działaniu. Apetyt na psa.
Apetyt na psa, tak, to jest e, szkoła, którą prowadzę razem z moją wspólniczką Gabrysią. Od ośmiu lat chyba już gdzieś tak Apetyt działa. E, pomysł w ogóle zrodził się podczas spaceru na Marcince. Były, spacerowałyśmy z naszymi psami i tak miałam iść na szkolenie z zakresu, na studia z zakresu integracji sensorycznej, ale stwierdziłam, że kurczę, w sumie to ja nie chcę po pracy robić jeszcze raz tego samego, co robię w sensie pracy z, z dziećmi.
Tego samego. Oczywiście.
Stwierdziłam, że nie, że jednak chciałabym popracować z psami i zamiast tego pojechałyśmy i zrobiłyśmy instruktora szkolenia psów. Powstał Apetyt i tak, i teraz pomagamy też ludziom Uczymy ich pracy i współpracy z ich psami.
Co widziałam na piaskówce.
Tak, spotykamy się dzisiaj też będzie <laughs> o osiemnastej, ale nie na piaskówce, bo spotykamy się w różnych miejscach.
Też?
Mhm. Poprowadzimy oczywiście podstawowe posłuszeństwo, ale po podstawowym posłuszeństwie właśnie to, co wtedy pani widziała, to mam taką grupę uzupełniającą. Ktoś, kto ma ochotę jeszcze zgeneralizować tą wiedzę, poprzerabiać różne, w różnych miejscach to, czego już się nauczył on i pies, bo jak gdyby to zawsze jest współpraca, to nie jest tylko, że szkolimy psa, ale szkolimy też człowieka, bo to jest wspólna praca. No to właśnie można się spotkać i przećwiczyć jeszcze coś w różnych innych miejscach. Tak, oprócz tego prowadzimy zajęcia dla szczeniaczków, Gabrysia prowadzi zajęcia z handlingu, bo ona z kolei właśnie specjalizuje się w wystawach. No ja jeszcze z detekcji, z detekcji węchowej, także parę tam jakichś różnych szkoleń można u nas odbyć.
To na koniec tej naszej bardzo sympatycznej rozmowy, ponieważ ja również kocham psy, za chwilę nam przedstawisz jeszcze swoje psy, to chciałabym, żebyś powiedziała takie przesłanie do osób, a raczej do rodzin osób z niepełnosprawnościami w kontekście dogoterapii.
Dobrze.
Czy ona jest potrzebna i czy powinno się ją po prostu wdrażać w życie tych osób?
Tak. Pod warunkiem, bo mówię, pod warunkiem, bo dogoterapia nie jest dla wszystkich, że jest tutaj ten element tej przyjemności, czyli że te osoby lubią przebywać z tymi psami i że te psy faktycznie mobilizują i motywują do działania. Bardzo często dzieciaki tak naprawdę bardziej się otwierają przy psie niż w samym kontakcie z terapeutą. Z nami nie utrzymują kontaktu wzrokowego, wykonują jakieś tam polecenia, ale na przykład z psem mają lepszą relację i, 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 i lepszą więź niż, niż z tym terapeutą. Te zajęcia na pewno są potrzebne, na pewno są bardzo popularne, natomiast powinny być właśnie prowadzone z głową, przez osoby na pewno wykwalifikowane i tutaj bardziej taki apel do dyrekcji szkół, żeby weryfikowali, kogo zatrudniają, bo jednak jest to praca z dziećmi, więc tutaj powinno być przygotowanie jakieś do tej pracy. No i z drugiej strony też osoby pracujące z psami no muszą mieć też tą wiedzę z zakresu kynologii, żeby też wiedzieć, w jaki sposób zachowuje się ich pies i czy dana sytuacja go po prostu nie przeradza, nie przerasta i czy to komfortowo się czuje, żeby po prostu też nie zaburzać tego dobrostanu tych psów. Także zajęcia jak najbardziej, polecam, ale wszystko z głową.
Tak samo jak miłość do psów powinna być nie okazjonalna, a stała.
Tak, tak, oczywiście, że tak, tak, oczywiście. Trzeba, jak już mamy tego psa, to nie jest to zło konieczne, tylko jednak No skoro już się na niego zdecydowaliśmy, no to jesteśmy zobowiązani, żeby poświęcić mu ten czas, tą miłość i starać się go zrozumieć. I co najważniejsze, zbudować z nim relację opartą właśnie na zrozumieniu i na zaufaniu.
I nie traktowaniu psa jako zabawki, która potem ląduje na ulicy bądź w schronisku.
No to już w ogóle, to jest jednak żywa istota i, i, i yy, tak, nie może być kaprysem. Decyzja o posiadaniu psa powinna być bardzo dobrze przemyślana, bo jest to jednak zwierzę, które y, potrzebuje bardzo dużo uwagi. Y, jest wymagające pod kątem finansowym, pracy takiej wychowawczej, no więc trzeba na to wszystko znaleźć czas. No i psy wbrew pozorom, jak się wszystkim wydaje, przynajmniej w większości, że rozumieją, co my do nich mówimy. No nie, nie rozumieją naszej mowy, dlatego my musimy ich wszystkiego nauczyć, tej całej komunikacji. Także warto poświęcać czas, bo to są fantastyczni przyjaciele, na, a żyją krótko, dlatego trzeba korzystać z każdego dnia.
Dziękuję ślicznie za spotkanie, za rozmowę, za to pokazanie, jak wielką wartością w naszym życiu może być pies.
Dziękuję.
I teraz nam pokaż swoje psy.
Ja sobie nie wyobrażam w ogóle życia bez psa. Daj głos. Tak, to jest Raja. Raja ma osiem lat. To jest Gaja. Gaja. Gajusia ma dziesięć miesięcy, więc jeszcze jest o taka właśnie. <laughs> To jest właśnie Gajusia. Wega. No właśnie, idź. Wega, hop. Chodź, tu pokaż się. To jest moja Wegusia. <laughs> Tutaj miłości w tym domu to nikomu nie zabraknie.
I to jest piękne.
I tak, i to jest jeszcze Maxi.